W tych latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc osiemset jeden tata Fryderyka, Mikołaj Chopin, wychowuje jako guwerner dzieci skarbków w Żelazowej Woli, ale także Marię Walewską uczy oraz jej dwóch braci. Marię Walewską, czyli przyszłą kochankę Napoleona. Mamy czasy napoleońskie. Rodzice Chopina już się poznali. Połączyła ich muzyka. Ona gra na fortepianie i pięknie śpiewa. On gra na skrzypcach i flecie. Pobrali się, dostali od hrabiostwa Skarbków domek niedaleko dworku w Żelazowej Woli. W tysiąc osiemset siódmym roku rodzi się starsza siostra Fryderyka, Ludwika. To ta, która przywiezie później serce Chopina z Paryża do Polski w, w płaszczu w, schowany w słoiku to serce. W tysiąc osiemset siódmym, w tym samym roku, również Napoleon na Zamku Królewskim w Warszawie wyraża życzenie, by wśród jego podbojów miłosnych znalazła się piękna Polka. Wybrano taką, jak należy, śliczną, ale nijako umysłową. Maria Walewska miała przychylnie nastawić Napoleona do sprawy polskiej, tak na wszelki wypadek, gdyby wierność żołnierzy polskich była niewystarczająca. Starała się jak mogła. Ubierała się na biało, czarno albo szaro w ramach żałoby po ojczyźnie. Romans trwał długo. W tysiąc osiemset dziesiątym roku, jak wiadomo, rodzi się Fryderyk Chopin, ale w tym samym roku również rodzi się syn Napoleona z Marią Walewską i drugi ślub w tym samym roku Napoleona z córką cesarza Austrii. Rodzice Chopina po narodzinach Fryderyka przenoszą się z Żelazowej Woli do Warszawy. Proszę Państwa, za życia Chopina dokonała się również rewolucja w modzie. To były generalnie bardzo rewolucyjne czasy i żeby móc to zrozumieć, chcę Państwu pokazać, jak wyglądała moda tuż przed tą rewolucją. Czyli proszę zwrócić uwagę, sylwetka męska jest bardzo upodobniona do kobiety. Mężczyźni noszą fraki jedwabne, bardzo kolorowe, bogato haftowane, guziki z kamieni szlachetnych, złota, często pełnią dodatkową funkcję kapitału. Do tego krótkie spodnie, pończoszki i pantofle z klamrą, a na głowie peruka, twarz pokryta szminką i pudrem. Włosy peruką, tak jak powiedziałam. A Maria Antonina, czyli kobiety, nosiły wówczas takie suknie, które dzisiaj możemy nazwać, że mają kształt wanny. Właściwie moda proponowała sztuczność, zupełne odejście od naturalnej, anatomicznej formy ciała.
Po rewolucji francuskiej ofiarą padł gorset, peruka i puder. Nowa moda proponuje nimfy w półprzeźroczystych szatach, które przykrywają swą nagość rzymską cnotą. Biel drapowań, lekkość, antyczna prostota, zupełnie jak na freskach w Pompejach. Szaty tych kreacji były nieprzystosowane do klimatu, co powodowało bardzo często przedwczesne zgony płochych panien na skutek przeziębień albo galopujących suchot. Rewolucji nie udało się zrewolucjonizować w takim samym stopniu mody męskiej co kobiecej. Mężczyźni nie chodzili w rzymskich togach i sandałach, nosili fraki i te bardzo charakterystyczne koszule ze sztywnymi kołnierzykami zachodzącymi na połowę policzków i właściwie to sztywne zachowanie mężczyzn w tamtych czasach właśnie powodował strój. Chcę powiedzieć, że w modzie męskiej za życia Chopina pojawiła się taka nowość. Szeroki płaszcz z peleryną, ta, takie piętrowe pelerynki na górze. Na pewno Państwo kojarzą z Sherlockiem Holmesem, bo właśnie on się wywodzi z Anglii. Oraz druga bardzo ważna rzecz, surdut, ten pośrodku. Na wszystkich zdjęciach, fotografiach Chopin właśnie jest w surducie. Surtout po francusku na wszystko. To był najpopularniejszy męski ubiór dzienny, który wyparł frak. Do tego biała koszula, kamizelka i kokarda zawiązana na kołnierzyku. Ostatnią rzeczą, którą Państwu chcę opowiedzieć przed ucztą muzyczną, że w latach dwudziestych pojawiło się również takie zjawisko nowe w modzie męskiej, tak zwany angielski dandy. Elegant, światowiec, indywidualista. Woli zadziwiać niż zachwycać. Oczywiście chce być zauważony, ale ze względu na duże poczucie własnej wartości wydaje mu się to zupełnie naturalne. Cytat teraz z tego dandysa z tysiąc osiemset dwudziestego roku. Musiał na pierwszy rzut oka sprawiać wrażenie człowieka nieszczęśliwego i chorego. Mieć w sobie coś niedbałego, ani to brodaty, ani ogolony, zarośnięty jakby niepostrzeżenie w zapom- z zapomnienia w chwilach rozpaczy, z potarganymi wiatrem włosami, spojrzeniem głębokim, subtelnym, rozbieganym lub fatalnym. Z wargami zaciśniętymi w pogardzie dla ludzkiego rodzaju, sercem znużonym, bajronowskim, pogrążonym w tajemnicy bytu. Tak wyglądał dandys. Tak się czuł dandys. A teraz, proszę Państwa, zapraszam na ucztę duchową.
Teraz zagramy Mazurek a-moll op. siódme, który również ma piękną melodię ludową w sobie. A mazurki były pisane na trzy czwarte jako tańce ludowe, natomiast my pozwoliliśmy sobie tutaj zmienić metrum na cztery czwarte i dodać troszkę takiej harmonii jazzowej, ponieważ fenomen geniuszu, takim jakim Fryderyk Chopin był, polega na tym, że on tworzył coś takiego, co można dopasować do innej konfiguracji muzycznej. To jest to, co miał Bach, to jest to, co miał Beethoven. A że można wynaleźć tam takie rzeczy, które my dzisiaj, na przykład muzycy jazzowi, realizujemy tylko w troszkę inny sposób, troszkę w innym rytmie. Dlatego pozwalamy sobie dodać troszkę progresji harmonicznej, zachowując melodię taką, jak ona była. Mazurek a-moll, op. siódme.